No i co? Chuj się to obchodzi, kurwa.
<laughs>
Nie grałem nic dzisiaj, stary, to więc...
Ja też. No.
No jasne, kurwa, tylko widziałem cię od rana, jak napierdalasz.
Ta, wczoraj cały dzień na DM grałeś, stary, ręka cię boli. 100 na 30.
No ja pierdolę.
Będziesz z takimi ludźmi grać, kurwa.
User joined your channel.
Ogarnij gąska, kurwa, swoje teksty, dobra? Bo jesteś, kurwa, taki przemądrzały, kurwa.
Dobra, dobra. Dokładnie.
Dobra, pojedź, kurwa, stary, na lana, pokaż, kurwa, jak grasz.
<laughs> A ty pojedź, stary.
No, mnie to chuj obchodzi, kurwa, stary, dzisiaj nic nie grałem, powiedziałem, napisałem, kurwa.
No. Ty grasz w tą grę 7 lat. Grasz w tą grę 7 lat, stary.
No i chuj cię to obchodzi, kurwa.
Ja gram 4, to ty jedź na lanę, głównie.
No i chuj cię to obchodzi, kurwa, stary.
No. Cały dzień na demie.
Ci powiedziałem, kurwa, dzisiaj nic nie grałem, pisałem, kurwa, Twisterowi.
Dobrze. Ja też nie. Jeden mecz grałem dzisiaj.
No, no to chociaż jesteś rozgrzany, kurwa, no.
No. Tak, gówno jestem.
To więc zamknij pizdę, kurwa, gówniarzu jebany mały.
Dobra, tam do córki tak możesz mówić.
No, no, a ty do matki, kurwa.
No.
Podnieś matkę, bo leży, kurwa, 3 dni.
Nie, nie będę tak mówił. Już to znam, kurwa, od 10 lat od ciebie, stary.
No. No dobra, to podnieś matkę, kurwa, gówniarzu.
Dobra, już podniosłem i co teraz mam zrobić?
Bo cię, kurwa, nikt nie lubi, chuju jebany mały, kurwa, rozumiesz?
Tylko ciebie nikt, ciebie nawet Tagu nie lubi, stary.
Bo spinasz przez, kurwa, kabel, kurwa.
Nawet Tagu cię nie lubi.
Pizdo jebana.
No.
Taka też mam w dupie, kurwa.
No ty masz wszystko w dupie, ty.
No, nawet twoją starą, kurwa, mam w dupie, przepraszam.
No. To dobrze, że masz ją w dupie.
Także nara, kurwa, cwaniaczku.
Dobra, rosół córce zrób.
No, rosół. Ty, kurwa, matce, kurwa, krupnik ugotuj, kurwa.
No, podgrzej jej rosół. Dobra, rosół jej zrób.
Gównie jebany mały.
Podgrzej jej rosół tygodnia, stary.
Zobacz, jak wyglądasz, kurwa, stary.
Dobrze wyglądam, stary.
Cały w pryszczach, kurwa, bo się nie myjesz, kurwa.
No, idź tam pod sklep do kumpli.
No, no. Kumple to cię, kurwa, ruchają w dupę, kurwa.
No. Ta.
No. Piłkarzyku, kurwa, za 3 grosze.
Fajnie tam masz. A ty kto? Ty nic nie osiągniesz w życiu, stary.
A ty kto?
Nic nie osiągniesz.
No. No, no. A ty, kurwa, chuja co osiągniesz, kurwa.
No co osiągniesz? Ta, dużo osiągniesz. Więcej od ciebie.
Dobra, zamknij pizdę, się z tobą nie chcę gadać, kurwa, kurwo mała jebana.
No, pizdę to ci mogę włożyć, kurwa.
No. Pizdę dostanie, człowieku, się spotkamy, kurwa, to będziesz latał, kurwa.
A mała to się dymała. Ta, dobrze. Ty wszystkim tak grozisz, stary.
Kupo gówna jebana, kurwa.
No kiedy będziesz na lanie?
No. A ty kiedy będziesz, bo cię matka nie puści z domu, kurwa, skurwielu mały.
Puści, puści, człowieku.
No.
No, masz 30 lat, nie byłeś na żadnym lanie, a nawet grasz w CS 8 lat, stary, więc się nie drzyj.
Podnieś matkę, jebako leśna. Jakie 8 lat, kurwa, to zamknij pizdę.
No ile grasz, no? No ile grasz?
Ile, kurwa, tyle co twoja matka, kurwa, pod sklepem stoi 2 dni, kurwa.
No ile? No po rodzicach będziesz jechał, stary.
No.
No.
Gównie jebany mały. Jesteś gówniarzem, kurwa, stary 17-letnim, kurwa.
Gówno to się robiło. No. Dobrze, dobrze.
No.
Jeszcze coś.
No, jesteś gównem i tyle, no.
No. Idź tam dupsko ograbiaj teraz.
Pozdrów matkę, kurwa.
Idź dupę.
User.